Siemka wszystkim, Smoke z tej strony. Um, dzisiaj pokażę wam pierwszy tutorial, będzie on mm, pokazywał, e, jak zacząć pracować z Adobe After Effectsem. Moja wersja to C S pięć. E, pokażę też, e, pierwsze najważniejsze efekty, które powinniście mieć, z których powinniście korzystać, jak zrobić nową kompozycję, no i po prostu te podstawy. Chwilkę, zanim mi się włączy, to oczywiście spam na Skype'ie. Hmm. W tle leci muzyka. Potem wam podam, jakie to tytuły, jeżeli będziecie zainteresowani. Hmm. Dalej, dalej. Tak jak mówiłem, moja wersja to C S, C S pięć. Nie wiem jak wasza. Dobrze, to tak, to jest nasz After Effects. Chc-, chcemy zacząć naszą pracę. Tutaj mamy nasz timeline, czyli naszą linię czasową. Zaczynamy pr-, pracę, klikając na Composition, New Composition i teraz tak, wybieramy swoje pre-, swój preset, czyli swoje ustawienia. Mój preset to H D T V E siedemset dwadzieścia i moja ilość F P S to dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem. Jeżeli ktoś ma lepszą kartę graficzną, lepsze w ogóle procesor, lepsze, mm, nie wiem, więcej ramu niż ja. Ja mam procesor, e, GeForce dziewięć tysięcy pięćset G T i dwuhercowy, e, znaczy dwu, e, nie wiem, w każdym razie dual core, o. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale wiem, że jest dual core. Dwurdzeniowy, o tak. Dwurdzeniowy procesor. To wtedy może sobie, jak ma większy, to może sobie pozwolić, nie wiem, na więcej klatek, czyli chodzi mi... O, tutaj. Tutaj może sobie pozwolić na sześćdziesiąt klatek. No ale mnie niestety, ja sobie nie mogę na to pozwolić, także mam dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem. Tutaj ustawiamy czas, ilu ma być minutowy, ale potem można to zmienić. W każdym razie nie dawajcie sobie mniej, zawsze dajcie więcej, czyli załóżmy dwie minuty. Okej, tutaj można potem zm-, tu mamy ten nasz kompozycję, komp jeden, nasza kompozycja jest. No i możemy w sumie edytować. E, nasz czas, tak jak mówiłem, dwie minuty. Możemy sobie zmie-, zmienić, ale już zwiększyć nie. Także zawsze dawajcie więcej niż... O, no jakiś tam spam. Zawsze dajcie więcej. Także dobra. Ym, bierzemy jakiś typowy, znaczy obojętnie jaki klip, załóżmy Change Farego, bo jego, jemu teraz aktualnie edytuję, wezmę jego no scope. Zobaczycie ten edit już niedługo na moim channelu Smoke Edits. Ojej, dobra.
Tutaj właśnie, tutaj mamy wszystkie nasze klipy i nasza kompozycja. I tutaj będą, tutaj wrzucamy wszystkie nasze klipy, to jest project. Dobra, tu mamy na timeline'ie nasz właśnie klip. Tutaj, e, jeżeli chcemy, żeby to był na przykład sam dźwięk, to wtedy usuwamy tylko widoczność i wtedy nie widzimy nic, ale słyszymy. Jeżeli chcemy na przykład, żeby nie było słychać tego, co jest tam w tle, ale żeby było tylko widać, to usuwamy tutaj dźwięk. Dobrze, ja chcę, żeby wszystko było. Dobra. Teraz sobie trochę zmniejszę. O, tutaj wchodzimy i tutaj mamy ustawienia Transform Audio. W audio mamy oczywiście waveformy, czyli nasze miejsce, gdzie jest, kiedy jest najwięcej, najwięcej, e, największy moment, że tak powiem, dźwięku, kiedy jest naj, najgłośniej. I tu jest najgłośniej i tutaj jest, tak jak się domyślamy, wszyscy strzał. O, tutaj zmieniamy nasze, nasze ustawienie, żeby było mniej, więcej widoczne, żeby tak jak jedziemy bardziej w prawo, to jest więcej, że tak powiem, dokładniej. A jak w lewo, to jest mniej dokładniej. Dobra, ja wolę mieć trochę bardziej dokładnie. Tu jest nas, nasz strzał. Tak. Dobra, usuwamy sobie waveform, bo mi jest niepotrzebne. Tutaj jak chcemy, to jest zmienianie e, poziomu głośności. zero jest normalne. Dobra, to wszystko na audio. W transformie e, zmieniamy różne rzeczy. Skalę. To jest nasz, nasza wielkość. U mnie pasuje osiemdziesiąt dziewięć, ponieważ tak wyrenderował kolega film. Jeżeli chcemy, to możemy mieć więcej, mniej. Position, pozycja, w prawo, w lewo, do góry, na dół. Tutaj cofamy, jeżeli chcemy. E, opacity, czyli tak jak jest widoczny film, jak będzie zero, to będzie kompletnie niewidoczny, jak będzie sto, to będzie całkowicie widoczny, normalnie. Rotation. O, tutaj zmienia nam się rotation, czyli rotacja. Dobra. Jeżeli chcemy, żeby jeszcze się film wyginał tak e, jak w trzy D, no to tutaj klikamy, mamy taki przycisk trzy D Layer. Klikamy na to i pojawia nam się więcej opcji. X rotation, Y rotation i Z rotation. Jeżeli to zmienimy, o, wygina nam się tak ładnie film. Jeżeli tak zmienimy, możemy zmieniać też drugą stronę. O, tak. Chociaż to już było raczej. Dobra. No, wydaje mi się, że to wszystko. Material Options to jest... No, ja tego nie używam, w każdym razie nie używałem.
To jest też w tym trzy D, bez trzy D tego nie ma. No i teraz tak, y, jeżeli chcemy zobaczyć, jak nam film wypadł i inne tego typu sprawy, no to najlepiej ustawić na e, quarter quality, czyli że połowa tego, połowa jakości była nam wyświetlana, żeby szybciej po prostu wyrenderować film. Tutaj klikamy, żeby móc sprawdzić, jak wygląda ten film. Chwilę trzeba poczekać. Teraz nam się film renderuje. O. I zaraz będzie można usłyszeć wszystko, cały efekt nasz. O. Oczywiście nasz film nie będzie taki brzydki, bo ja zazwyczaj robię to w half, czyli w połowie całej naszej jakości. Wtedy oglądam, ale no to już się dłużej renderuje. Tak. Dobra. Możemy, jeżeli nie chcemy też patrzeć na dźwięk, no to możemy normalnie kliknąć. Wtedy nam się renderuje też wolno, ale no możemy tak, tak zrobić. E. Wydaje mi się, że to wszystko. No tak, tutaj wchodzimy w file, e, żeby zapisać, save as, save, to wtedy zapisujemy nasz projekt. E, open project, czyli że otwieramy nowy projekt, który jest już tam gdzieś zapisany i my go chcemy otworzyć. O Jezu. Dobra. Efekty na razie się nie będziemy zajmować efektami, to były takie, takie początki, takie wyjaśnienie ogólnych rzeczy. No, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, zadajcie w komentarzach. Ja spróbuję jeszcze wyjaśnić bardziej. Dobra, to dzięki, wszystko na dzisiaj. Cześć wszystkim.